Zanim zacznę, chciałabym wspomnieć mojego męża, tutaj właśnie widocznego, z panem mecenasem Tetkowskim. To dzięki niemu zajmuję się Sokołówkiem. To on przechowywał dokumenty związane, przechowywał bardzo dużą objętościowo korespondencję z panią Reginą Zienkiewiczową, która po II wojnie światowej jako sekretarz Komitetu Opiekuńczego szkoły chciała reaktywować tę szkołę i podejmowała, miała różne propozycje. Chciała bardzo właśnie, żeby to dzieło, na którym oni poświęcili. I tak pisała pani Regina, że to bardzo boli, że po 30 latach służby dla ludu, z przekazania ziemi dla ludu, władza ludowa nie znajduje uznania i nie chce doprowadzić do zachowania tych pamiątek. Mój mąż, chociaż nie był związany bardzo z Tomaszem Klonowskim w prostej linii, niemniej jednak ponosił konsekwencje tego. Nie mógł się dostać na studia, w aktach mu napisano obcy klasowo, syn kamienicznika, więc się koledzy ze szkolnej ławy, działacze partyjni, więc przemeldował się z Ciechanowa do Warszawy i w następnym roku na te studia się stamtąd dostał. Proszę Państwa, mój mąż, jak Państwo go znali w większości, miał takie szlachectwo w sobie, w sposobie bycia, zarówno w życiu prywatnym, jak i zawodowym. Był kochającym ojcem, dziadkiem, wujkiem, no i moim najukochańszym mężem. Zawsze pogodny, zawsze uśmiechnięty, skromny, nigdy się nie pchał do przodu, garnęli się do niego ludzie.